Czekam, czekam i czekam i nie mogę się doczekać, wyglądam. Czasem, moi drodzy, to czekanie nas zastanawia, czy w ogóle ma sens. Czasem nasze czekanie nas zniechęca, sprawia, że zastanawiamy się nad tym, czy w ogóle warto. Moi drodzy, w tym adwencie chcielibyśmy z Tańcem i Różańcem zaprosić Was na Batmana w masce, na rekolekcje, które będą właśnie o czekaniu, ale tak naprawdę o tym, kto na kogo czeka. Czy Pan Jezus na nas, czy my na Niego? Będziemy szukać odpowiedzi przed każdą niedzielą Adwentu poprzez wgląd we fragmenty Ewangelii, abyśmy mogli zobaczyć bliżej i poznać siebie oczekujących Jezusa, który na nas czeka, nas czekających i Jezusa, który nas oczekuje. Serdecznie zapraszam.